Witam was wszystkich w kolejnym odcinku naszych przygód z Minecraft. No właśnie wyszedłem z domu i tak wyszedł nasz domek. Tak, no pozwoliłem sobie zrobić jeszcze magazyn, bo no jednak trochę tam, no trochę tutaj pograłem. I zwłaszcza jak serwer był nieaktywny. W ogóle ostatnio długo nie było odcinków, chciałem właśnie serwer bardziej postawić na nogi, żebyście mogli sobie pograć. Żebym ja mógł sobie pograć. No i tak, no tyle się zmieniło w naszym domku. Nie wiem czemu, ale kiedy postawię łóżko tutaj i pójdę spać, no to w nocy najczęściej mnie szkieletor budzi. Dlatego chodzę spać do magazynu. No nic, tutaj powstała taka mała kopalnia. Tu jest taka bardziej do kopania ziemi. A tutaj mamy no już takie głębsze tunele. Tutaj będę tak robił, że to będzie ten tunel, ten taki wjazdowy na górę, a tutaj będzie, załóżmy, spadnę stąd tu, tu jest woda taka, która mnie amortyzuje, potem spadam tu, tam jest woda, potem mogę jeszcze dalej, jeszcze dalej. No i to tak aż do samego dna. I na różnych poziomach, bo prawda, załóżmy diamenty, to tutaj diamentów nie znajdę na tym poziomie. I tak samo, no, tam po redstone pójdę. No i dobra, no to tyle tematem kopalni, ja to będę rozwijał, będę sobie wykopywał wszystko. Pokażę wam, co mamy w ekwipunku, z czego możemy tworzyć. Tak dużo do tego nie ma, no tutaj parę pierdół. No właśnie, tak jak widzicie, mam dwa psy. Jednego psa, który tam leży na kanapie i kicha. Nieważne, dobra, no to jest drewienko, to jest wełenka, wełenka. A mam na TNT? Już nawet nie wiem, gdzie to... A i chyba za głośno jest. No, stanowczo. To przyciszałem, a się nie zapisało. Dobra. A tutaj jest żelazo i takie różne. Tutaj jest piasek. A, bo to jest sandstone, no tak. Piasek, dirt i wszystkie takie tego typu. A tu kamień, no. No i trochę cegieł też mam, bo znalazłem tą glinę. No i na razie tak będziemy mieszkać. Mam też już trochę trzciny, trochę kaktusa. I teraz pytanie, co będziemy robić. Tak właściwie to nie wiem. O! To jest pułapka na creepery. Znaczy na creepery, na ogólnie wszystkie zombiaki i różne tego typu stwory. Nawet udało mi się ostatnio creepera tutaj złapać. Ale potem poszedłem trochę za daleko i niestety chyba, że znajdziemy sobie jakiegoś... A tutaj właśnie chciałem sobie też zasadzić drzewo na drzewie. Nigdy tego nie robiłem, ale to kurczę, by się przydała ta kość. Poczekajcie. Ja naprawdę nigdy nie sadzałem drzewa na drzewie. Idziemy. O, krowy.
Aj, dobra. Tak mówię, kilka wejść będzie o wiele bardziej ekonomicznie będzie. Bone meal. I sadzimy drzewo na drzewie. Ej, sadzonek nie wziąłem. A to rozwalimy jakieś drzewo najwyżej. I zaraz spróbujemy sobie złapać jakiegoś creepera. I o, dało radę. A co? A to tak jak myślałem. Znaczy, no mógłbym też jakoś rozsadzać właśnie bez tych. A właśnie mogłem je tu posadzić, to było takie... U nas na serwerze raz zrobili takie wielkie drzewo. Ale potem niestety ktoś je wyciął <laughs> chyba, nie wiem. Coś się... No bo już nie ma go. W każdym razie. O, no wiem, jest wilk. No tylko jak dla mnie... O, to nawet już głodny trochę. Ja nie lubię mieć takiej chmary wilków, że załóżmy mam ich 20 czy 30. Ja to wolę mieć tak max 3. Mam 2, ale już ten trzeci po co mi. Bo nie wiem, do dwóch jest się jakoś tak lepiej przywiązać, tak fajnie, wiecie. O. Fajnie jest z dwoma. Tak trochę przynudzamy. Nie wiadomo. O. <laughs> Dobra, odcinek zbieracza. No jakiegoś cave'a by się przydał znaleźć czy coś. Dobra, to... <laughs> Oni mnie prowokują z tymi wilkami. Dobra, ja poczekam na noc i zaraz sobie pobawimy się z creeperami. Kopalnia odkrywkowa piachu. Dobra, rozprawimy się z creeperami. Dobra. Tak więc noc już zachodzi. My robimy sobie nowy mieczyk, bo ten jest bardzo zużyty. Musimy mieć, o, taki mieczyk. Dobra. I konkretnie chcemy sobie złapać creepera tutaj. Ale jedziemy. No, w sumie poczekamy w domku. Oni się tam pojawią. No. Fajnie, że z creeperami to się w ogóle można ganiać też i w dzień, bo na przykład tego szkieleta tak tutaj nie przygoniłbym, bo zaraz by go słońce spiekło troszkę i nic nie było z tego. Muszę sobie jakąś czołówkę zrobić, tak a propos, do tych moich filmów. Jeżeli oglądacie ten odcinek i była jakaś czołówka, to ja ją zrobię zaraz pewnie jakąś. Albo nie zrobię, zobaczę jak mi to wyjdzie.
A jak nie, to będzie w następnym odcinku jakaś fajna czołówka. Dobra, idziemy. Nie przynudzając. Na creepery. O, czekajcie, czekajcie, jest tam coś? O. O, jest, coś leci nawet do nas. Czekajcie. To będzie nasz pierwszy... O, musimy tak stanąć. O, no chodź, chodź, chodź. O, dziękuję. No, tak jak widzicie, zombie. O, jest! No. Ja pierdzielę. Jak można otworzyć mu... Nie, ale tak się z creeperem nie zrobiło. O! Gdzie on jest? A tam. No i chodź, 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 chodź. O. No poczekajcie, bo ja mu otworzę. Teraz te drzwi, no. A tak chciałem powiedzieć, czekajcie, zrobimy może. No. I będzie. O. Teraz sam go zabiję. Tutaj trochę oświetlimy. Nie widział, jak on tu podłazi. Kurczę, zjadłbym coś. Czekajcie, coś zjem, zaraz wracam. Dobra, jesteśmy ponownie. Z małymi lagami. To się czuję, jak się wyłącza ten nagrywanie, a potem znowu. To jest tak kiepsko trochę. O nie, no znowu zombie. Creepera chcę. Dobra, chodź. Chociaż nie chciałem ciebie. No, nie musisz biegać. Chcesz pożyć? Nie, nie biegaj. Nie. Co on robi? Motherfucker. Co on wydziwia? A nie przejdzie. Dobra, czekamy. Jeszcze światełka mam. A, bo jeszcze miałem pochodnie, bo właśnie już mnie raz creeper, którego otworzyłem, mi rypnął i... No. Ach. Ale to nie ja wymyśliłem, to też poznałem tą taką pułapkę na taki jeden kanał, który się nazywa Minecraft Polska, który ja już ostatnio trochę odwiedzam i sobie obejrzałem niektórych z jego poradników i wpadłem na taką pułapkę, której nie znam. Chodź tu. Nie mamy czasu na was, no. Kurde, jeszcze. Dawać creepery. O, nie ma. Dobra. W tamtą trzeba. Ja poszukam jakiegoś creepera i zaraz wracam, bo to nie ma sensu. O, jest creeper! <laughs> Myślałem, że będę cięcie robił i latał gdzieś za creeperem, a tutaj. Creepery to się najczęściej kręcą z tymi strzelającymi kolegami. No chodź tu. Dobra, i idziemy. Gęsiego, proszę, gęsiego.
No co ty tak na creepera idziesz? Gęsiego miało być. No gęsiego. Trzymaj, no. Dobra. Wow, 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 tu blisko, nie. Kurczę, a drugi biegnie. Czekaj. Nie. Ach. Uff, dobra, drzewo to tam drzewo, dobrze, że tego nie wziął. Dobra. O. Potrzymamy go sobie tak. A więc panie i panowie, to jest mój creeper. Mam dwa pieski, creepera. No ja go tak muszę trzymać, no bo on tam, słuchajcie, był w kinie normalnie. Obejrzał normalnie salę samobójców i teraz, no kolega grozi, że jak ja do niego podejdę, to on wybuchnie, no. No i go tak kurna trzymać muszę w takiej klatce, no. Bo to już jest, wiecie, zamach. Nie zamach, tylko próba samobójcza właśnie to jest. A my mu nie możemy na to pozwolić, no. Tak więc zobaczymy, ile on tak sobie posiedzi tutaj w sumie. No i tylko drzewka szkoda. Mógłbym jeszcze szkieletora trzymać. Ale ze szkieletorem to by było trochę głupio, bo szkieletor to jest strzelał pewnie. No nic, dobra. Idę po trochę dirtu. Albo potem to załatam w sumie już. I w sumie dobra, złapaliśmy creepera. Dobra, w sumie tego weźmiemy. Kurde, nie mają go zabić teraz, no. Wow! Ech, dobrze, że łóżko teraz jest punktem respa, bo... Ech. Kurde. Poczekajcie, bo to gdzieś było w tą mańkę, no. No i pajęczaki. Ej, nie wiedziałem, że przygoda taka ze zwierzętami się dzisiaj nam zrobi. Znaczy bardziej z potworami. Gonią nas? No, nie wiem, nie widzę. Nie wiem, czy wy coś widzicie. Cokolwiek. Gonią. Dawajcie, schowam się w naszej starej bazie. To jest po drodze. Aha. Zostaw mnie. No kurde. O. Ema, dawno się nie widzieliśmy. Dobra. O. Siuf, dobra. I na razie tak. Się zabunkrujemy. No, dobrze, tu trochę światła zostawiłem. Na tyle mądry byłem. No i dobra. Nie wiem, czy mi się <laughs> podobało, bo taki odcinek dość na szybko był nagrywany, taki na odpierdziel bardziej. O, deszczyk. Kurczę, szkoda, że łóżka nie mam, no. Ty.
Jakoś tu go wycyckamy. Tutaj, o ile pamiętam, było już wyjście na dwór i tutaj może jakoś obejdziemy gościa. Kamień ręką. Weź mnie tak nie strasz, co? Chodź tu. Chodź tu. O. Creepera z ręki. Chodź o. A masz. Bestio. No chodź tu. Nie bój się. No. I dalej kamień. Czekajcie, nie ma. Chodź tu. Nie no. Dlaczego creepery akurat? Czemu nie zombie? Nie! No mogłeś chociaż ten rozwalić, no. Wszystko tak. Tylko na o. Muszę wrócić do mojego starego teksturpaka. Quandary Reborn. Dobra, lecimy. Miejmy nadzieję, że dojdziemy. Tam nasze rzeczy leżą. No! Łucznik! Kurde! No. Też nie masz do czego strzelać. Ja już dawno nie robiłem takiej zabawy z potworkami. Aj, zaraz. Widzicie, już zawołałem kolegę słońce, zaraz. Nie! Tam chyba jest creeper za nami, ale nie wiem. Ej, dobra, tędy. O ile mi się wydaje, to ten łuk już jest chyba... Nie, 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 nie. <laughs> Wszystko rozwalić w ogóle najlepiej. Taką Hiroshimę mi tu zrobili. No ale nic, już w moim interesie to posprzątać. Trochę emocji nikomu nie zaszkodzi, nie? Dobra. Dobra, mówię, <laughs> potem to połatał. Chociaż w sumie to by się przydało teraz załatać. Ale dobra, to już nie... Dobra, tak więc kończymy odcinek takim, no... <laughs> dziurą w ścianie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wyjdzie o wiele szybciej niż teraz, jak była taka przerwa. I to było z mojej winy. Przepraszam was za to, że nic nie wypuszczałem. Postaram się więcej wypuszczać. I na pewno teraz też i z multi. Może nawet zaraz coś nagram, nie wiem. I jakieś może logo sobie stworzę, takie wiecie, taką czołówkę. No więc tak. No więc to by było na tyle.